Czas! Fight! Uke, ręce wysoko od początku. Lewa chodzi, lewa. Uważaj na kopnięcia. Nie daj, nie daj, Uke! I dobrze, i dawaj, dawaj, dawaj. Do siatki go dopchnij. Dawaj, dawaj do końca, pójdzie, pójdzie. Głowa do boku, głowa do boku i go. I teraz. Próbuj, wyrwij go. Dwie nogi łap, dwie. I tak jest, stój.
Brawo, brawo!
I teraz powoli, powoli. Nie daj mu wstać. Nie daj mu wstać, Uke. Nie daj mu wstać, przejdź spokojnie. Tak jest, ustabilizuj. Spokojnie, masz czas, Uke, masz czas. Uważaj. Rozłóż się najpierw, rozłóż się i powoli bij, bij powoli ciosy, tak, uderzaj, uderzaj. Na korpus, dawaj. Nie daj przetoczyć, nie daj. I dobrze, i teraz ręka pod głowę i kontrolujesz cały czas, Uke. Ręka pod głowę. Nie daj się przetoczyć. I teraz ciosy, Uke, ciosy, ciosy. Jedna ręka pod głowę, prawą ręką zadawaj ciosy. Prawą ręką, ta pod głowę, żeby go nie daj się tak skręcać. I dobrze, tak jest, i kurwa, powoli bijesz sobie, powoli bij.
Uke, bij na głowę, bij na głowę cały czas.
Uke, ręka pod głowę, ręka pod głowę! Nie daj coś ręka.
Wychodź!
6-9 i rozkładasz się. I teraz boczna, lewa ręka pod głowę zaraz i bij na korpus, uderz jakiś cios.
Bij na korpus, Uke.
Skręca się, uważaj, nie wchodź w niego, nie!
Dobrze, i wstawaj. I wstawaj.
I spokojnie, to łapy wysoko, łapy wysoko, Uke.
Garda, Uke, garda.
Łapy wysoko i chodzisz. Lewa chodzi, lewa chodzi i cały czas, nie dajesz mu się ustawiać. Dawaj, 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 praca, Uke, praca, praca, prawa wysoko, prawa wysoko ręka, ręce wysoko cały czas. I spokojnie pracuj rękoma, kuj tym lewym, twoja walka, Uke. I dopnij go do siatki najpierw. Broda nisko, bo gilotynę łapie, broda nisko. Nisko, nisko broda i dopychasz go do siatki.
Stop, stop, stop! Do medyka! Medyk! Stop, czas, stop! Macie coś do maty? Cokolwiek? Zawodnik do neutralnego.
Uke, ręce wysoko cały czas. Nie opuszczaj tych rąk. Nie daj mu się tak wjeżdżać, łapy wysoko, Uke! I na dystans, nie daj, nie daj, dobrze! I dawaj do niego, dawaj od razu!
Dawaj, kurde.
Uważaj na trójkąt! Na trójkąt uważaj! Nie daj, przechodź właśnie, obchodź tak, obchodź! I teraz bij! Bij!
Dobrze!
I rozłóż się, rozłóż się teraz! Nie daj! Wyrzuć te nogi, nogi do tyłu, odrzuć nogi, bo będzie szedł w ciebie!
Jest twój!
Odrzuć nogi!
Dopychaj się do niego, Bartek, dociągaj do niego!
Nie daj tak! I teraz, uderz!
Nie daj!
Nie daj tak toczyć! I bij, bij!
Dobrze, Uke, dobrze, bije!
Bij młotki! Tak jest!
Stop, stop! Niestety, stop, koniec. Nie może.
Kurwa, no jak koniec?
Pięknie, panowie.
No jak ty?
To nie jest walka zawodowstwo, no spójrzcie, co się dzieje.
No kurwa, ale walkę wygrywa chłopak, no. Walkę wygrywa, no nie róbcie takich jaj, no co jest, ty walczyć, niech walczy.
Ale zobacz, co się dzieje.
Daj mu 2 minuty.
Stop, fight!
Dobrze!
Nie bij w tył głowy, nie bij w tył głowy.
Dobrze, dobrze.
Brawo!
Ręce. Cały czas wysoko, lewa pracuje, lewa pracuje wysoko, wysoko, nie opuszczaj, nie opuszczaj prawej, uważaj! No klicz i obalasz, obalasz!
Party!
Do siatki, dosuń go do siatki!
Dawaj z góry, bombarduj!
Kliczuj, kliczuj.
Tak jest, jedziesz!
Nie daj tak, wyłapuj te, noga, noga, dawaj, dawaj!
Nie daj! Noga jest moja!
I klucz teraz, klucz!
Klucz!
Góra, Uke, góra! Góra! Nie daj tak się obijać! Wychwytuj te ręce!
Dobrze, brawo!
Tak, klucz, dawaj klucz, klucz!
Brawo! Klucz!
Ciśnij klucz! Dawaj!
Dawaj, Bartek, do niego!
Masz go! Dawaj, Uke!
Bij go, rozsławiony jest, bij go!
I do niego, do niego, do niego!
Bij go! Chodź na niego!
Kręć się te nogi, kręć się nogi!
Jest!
Balacha, dawaj, biodra wybierz!
Jedziesz! Uwalniaj tą nogę!
Do niego, do góry, do góry!
Chodź tą nogą, Bartek!
Do góry! Do góry, dawaj! Do góry!
Czekaj nogą!
Do góry, do niego!
Dobrze!
I teraz spokojnie bijesz! Rozłóż się, bijesz! Dawaj, dawaj! Ciosy, ciosy!
Pracuj z góry!
Rozkładasz się, Uke, pracuj, uderzaj, żeby sędzia nie podniósł. Uderzaj powoli, ciosy, praca, Uke, praca cały czas, cały czas. Dawaj, lewa bije, lewa na twarz, dawaj.
Tak jest, jeszcze jedno, wejdzie.
Dobrze!
Rozłóż się teraz parę ciosów, parę młotków, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, próbuj dosiad. Próbuj dosiad, powoli, powoli, właśnie, patrz. Nie daj się przetoczyć, do góry!
Brawo!
Do góry, do góry, do góry, dawaj, dawaj, dawaj do tego!
Znowu zatrzymaj na czas na kwota.
Do góry! Teraz pchaj do przodu, pchaj do przodu za te nogi! Dawaj, przechodzisz gardę!
Patryk, przerwij, bo on musi...
Uke, clinch, dawaj, dawaj, dawaj. Do siatki go musisz dopchnąć, Uke. Tak jest, i obalenie, obalenie.
Tak jest!
Teraz powoli rozkładasz się. I masz czas, Uke, jeszcze 3 minuty. Spokojnie, i teraz się rozkładasz, właśnie kolanko. Nie daj mu wstać. Nie daj mu wstać. Nie daj mu wstać, Uke. Nie, nie, nie kombinuj! Ręka pod głowę prawa. Ręka pod głowę, Uke. Prawa ręka pod głowę.
Praca, panowie!
Dobrze, Uke.
Dobrze, brawo.
Dobrze, Uke, bij z góry,
Brawo! Wchodzi wszystko.
Bij z góry!
Pracuj nad dosiadem.
Jest.
Uważaj, uważaj, wstaje do góry, wstaje do góry, nie daj mu wstać! Nie daj mu wstać!
Wstawaj, wstawaj!
Teraz łap te ręce, żeby nie bił klinczu! Dobrze! Góra! I teraz rozłóż się!
Brawo!
Uke, rozłóż się na nim! Nie daj mu wstać, rozłóż się na nim! Nie daj mu wstać!
Dobrze, Uke, bij z boku.
Uke, niecałe 2 minuty, tak jest, rozkłada się i ciosy, ciosy. Tak jest, żeby sędzia nie podniósł, ciosy. Nie daj mu wstać. Kontrola, rozłóż się na nim, połóż się, Uke.
Brawo!
Słuchaj mnie. I ciosów parę, ciosów. Dawaj, dawaj. Pracuj, pracuj, ciosy, ciosy.
Brawo, jest!
1,5 minuty, Uke. Praca, praca, praca. Jest, nie kombinuj!
Nie kombinuj.
Uke, no. Nogi do tyłu, teraz sprawla zrób.
Podnoś się, Bartek!
I za plecy. Tak jest, druga noga, druga. I tuszenie, dawaj, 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 jest twój! Jest twój!
Brawo!
Zrywaj tą rękę!
Jest twój!
Skręcaj się, Bartek, zrywaj tą rękę!
I teraz biodra do przodu i dusisz. Spychaj biodra i dusisz. Pracuj na duszenie, pracuj. Nie daj mu się obrócić, Uke, kontrola, nie daj mu się tylko obrócić. Twoja walka, Uke, minutę do końca.
Jest twoja, trzymaj go, nie kombinuj. Minuta.
Dawaj, Uke, wszystko, wszystko, Uke.
Do łokcia, do łokcia,
Nie daj mu się obrócić.
skręć się, Bartek!
On teraz...
Dawaj,
Ile?
Push, push! Medyk! Medyk!
Brawo!
Dobra, idź też do drugiego medyka, niech ci pomogą.
Brawo, Uke, brawo! Brawo! To jest serce, kurwa. Chodź tu, kurwa, serce.
Tylko nóż, wysłać.
Ale serducho, co? Nie, no. Ty, a co najlepsze?